Jesień zawitała do The Sims 4 i przyniosła ze sobą nową kolekcję pełną stylu. Swetry, płaszcze, szaliki, wszystko w przytulnych jesiennych kolorach i wygląda to naprawdę genialnie. Zaraz pokażę wam wszystko z bliska, bo jest tu kilka totalnych hitów. A na końcu mam też małą niespodziankę, więc zostańcie ze mną do końca. Zaczynamy! Hejka Simersi! Dzisiaj sprawdzamy nową kolekcję The Sims 4 Jesienna Moda. To niewielki, ale naprawdę uroczy pakiet, który dodał mnóstwo stylowych ubrań idealnych na chłodne dni. Od oversize'owych swetrów po eleganckie płaszcze. W tym filmie zobaczycie wszystkie nowe elementy po kolei. Ubrania damskie, męskie i kilka akcesoriów, które naprawdę robią klimat. Pod koniec opowiem też o niespodziance dla was, więc koniecznie oglądajcie do końca. No to co? Czas zanurzyć się w jesienne klimaty. Zaczynamy od ubrań dla Simek. I powiem wam, że EA trafiło w punkt. Pierwszy element to luźny sweter z jasnym topem, totalny must have na jesień. Mamy kilka wariantów kolorystycznych, klasyczne beże, bordo, brudna zieleń, no po prostu klimat pumpkin spice latte. Kolejny hit to krótki, oversize'owy golf w klimatycznych kolorach. Wszystko tu wygląda bardzo jesiennie, przytulnie, no a ja jestem zachwycony. Długi, rozpinany płaszcz wygląda świetnie w połączeniu z jeansami i małą torebką na ramieniu. Zdecydowanie widać, że EA inspirowało się miejskim stylem. Trochę szkoda, że ta torebka nie jest oddzielnie, ale tak też jest ok. Są dwie pary spodni oraz dwie spódnice, które wyglądają świetnie w stylizacjach dla młodych dorosłych simów. Plus trzy pary zdecydowanie jesiennych butów w podobnych kolorach i dwa naprawdę ładne nakrycia głowy, które dodają realizmu jesiennym stylówkom. Simowie też dostali coś dla siebie i tym razem nie tylko t-shirty. Jest nowy płaszcz, a nawet dwa. Pierwszy bardzo elegancki, a drugi luźniejszy z ciepłą bluzą z kapturem. Wprost idealne do jesiennych sesji zdjęciowych. Do tego kurtki i grubsze bluzy, często w kraciany wzór, wygląda świetnie, szczególnie w brązach i zieleniach. Ogólnie wszystkie kolory i wzory się powtarzają, co daje idealną bazę do tworzenia spójnych stylizacji na każdą okazję. Nie spodziewałem się, że będzie to tak dobrze i klimatycznie dopasowane. Mamy też dwie nowe pary spodni, w tym materiałowe spodnie z prostym, szerszym krojem oraz drugie zdecydowanie lepiej dopasowane. I co ciekawe, dodali nowe buty z detalami, które świetnie dopełniają stylizację. Jak na małą kolekcję naprawdę dużo detali i tekstur, które widać nawet przy przybliżeniu. Jeśli chodzi o dodatki, tu króluje prostota, ale z charakterem. Mamy nową czapkę w wielu wzorach, a nawet nowy klasyczny kapelusz w jesiennych kolorach. To wszystko fajnie się łączy i daje efekt takiego przytulnego ciepła. Wyobraźcie sobie spacer po jesiennym, europejskim otoczeniu. Według mnie dzięki tym detalom można stworzyć naprawdę różne stylizacje, od studenckich po eleganckie. Łatwo to przeoczyć, ale są też stylowe rękawiczki, które dopełniają całość, podobnie jak nowy przytulny szalik, a nawet wzorzyste skarpetki, które świetnie będą wyglądać, gdy wasz sim będzie siedział przy kominku z kubkiem gorącej czekolady. Ogólnie ta kolekcja to coś, co totalnie trafia w klimat jesieni. Nie ma tu szalonych stylizacji, ale właśnie o to chodzi. Jest przytulnie, modnie i realistycznie. Dla fanów Stwórz Sima to jest must have, szczególnie jeśli lubicie robić stylowe sesje zdjęciowe w grze. I to już cała kolekcja The Sims 4 Jesienna Moda. Jak na małą kolekcję, klimat robi naprawdę ogromne wrażenie. Te kolory, faktury i detale sprawiają, że Simowie naprawdę wyglądają, jakby wyszli na jesienny spacer z kubkiem gorącej czekolady.
A teraz, jak obiecałem, czas na rozdanie. Do wygrania jest właśnie ta kolekcja Jesienna Moda. Zasady są proste. Zostaw lajka pod filmem, subskrybuj kanał z dzwoneczkiem, napisz w komentarzu pod filmem biorę udział w rozdaniu oraz które ubranie z tej kolekcji podoba Ci się najbardziej i dlaczego. Oraz w której minucie w filmie pojawia się to właśnie ubranie. Następnie wejdź na mój Instagram, zaobserwuj mój profil, pod postem z rozdania napisz biorę udział w rozdaniu oraz twój nick z YouTube. Macie czas do 18 października. Spośród komentarzy wybiorę jedną osobę i ogłoszę wynik w niedzielę 19 października na Instagramie oraz tutaj w karcie społeczności. Daj znać, jak oceniasz tą kolekcję. Hit czy kit? No i oczywiście, jeśli lubisz takie przeglądy i chcesz więcej nowości z The Sims 4, to koniecznie zostaw suba i zajrzyj też na mój Instagram. Tam czasem pojawiają się małe smaczki i zapowiedzi. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.